Witam wszystkich maszkeciorzy na kanale ZarPanZur. Macie niedługo jakąś impreza z rodziną albo ze znajomymi, święta, urodziny albo jakieś spotkanie. Chcecie zjeść coś dobrego, proponuję wam łososia w sosie śmietanowym ze szpinakiem i pomidorami. Idziemy! A do tego dania będziecie potrzebować filet z łososia, ja tu mam szpinak, niestety mrożony, tako pora roku, tomaty, czochol, cebula, troszkę świeżego tymianku, śmietana 30, sól morsko, ser parmezan, trochę pieprzu, oliwa z oliwek, jak żeście widzieli, troszeczkę masła. No i to chyba będzie wszystko. Idziemy. Z jednej strony odkroja ryba teraz na prosto, oczywiście ten kąsek będzie do kucharza. Reszta ryby kroimy teraz na takie kąski, na takie porcje, jakie będziecie podawać swoim gościom. Kawałki fileta będziemy musieli teraz oskurować. Nacinamy teraz ta skóra z jednej strony, obracamy na drugą stronę, wciskamy se nóż. Musimy se przytrzymać ręką, żeby nam filet się nie ślizgał po desce. I delikatnie pod mięsem, cak, voila, filet oskurowany. Z oskurowanym filetem musicie się teraz troszeczkę łagodniej obchodzić. Bez skóry wiadomo, on się wam szybciej może rozwalić. Także tutaj uwaga. Solimy teraz ryba z dwóch stron. Ja daję tej soli morskiej, którą wcześniej żech pokazywał. I zamiast pieprzu dodaję takie półostre płatki chili. Tej chili oczywiście tyle, żeby nie zabić smaku tej ryby. Ryba obracamy teraz na drugą stronę. Z drugiej strony robimy dokładnie to samo, czyli sypiemy solą, chili i wcieramy lekko, delikatnie. Poza rybą takie szybkie pytanie. Zasubskrybowaliście już mój kanał? Jak nie, to zróbcie to teraz. Tak przygotowanego fileta obtaczamy teraz w mące. Bardzo wszystkich chciałbym podziękować za bardzo miłe komentarze. Także piszcie dalej, skąd oglądacie moje filmy, bardzo mnie to interesuje i bardzo często zaskakuje, także mam uciecha, jak ktoś mi pisze, że pisze kajś na przykład z Kanady. A propos, pozdrawiam Kanada. Bieremy się teraz za cebula. Cebula musimy nakroć całkiem normalnie, jak to robicie zwykle, albo jak żeście nie robili, to możecie teraz zobaczyć, jak pokroć cebula w takie małe kąski. Nacinamy równolegle, przekręcamy 90 stopni, cak, voila, cebulka mamy gotowo.
Tak przyrychtowaną cebula przekładamy teraz na talerz. Bierzemy się teraz za czochol. Z czochola odkrawamy końcówki. Ciach z karata. Jak będzie czochol suchy, to sōm wyskoczy nōm z łupiny. Z czocholym tyż sie niy bydymy za dużo pieprzyć. Kroimy czochol teroz na take szajbki. Jak pokroimy na szajbki, możymy pokroić je na take miyńsze kōnski. Dobre, zbierōmy teroz czochol na bok i bierymy sie za tomaty. Jŏ kreja tomaty tak pod ukosym, jak widzicie, a to po to, żeby ta szypułka, ô, ôdkroić z jednyj strōny, niy musieć tego robić i ôdkrawać z kożdyj połōwki, bo zabiero to ôczywiście wiyncyj czasu. Chciołech wōm powiedzieć, żeby pokroić tomaty na pōł abo na ćwierć, ale niy wiym, jake wielke bydziecie mieli swoje tomaty, także krejcie je na take kōnski, żeby wōm sie swobodnie zmieściły na widelcu. Teraz bierymy sie za szpinak. Szpinak udało mi sie kupić ino mrożōny, także zwrōćcie uwaga, jak bydziecie kupować mrożōny, żeby kupić, nawet jak to je w kostkach, żeby te kostki były zrobiōne z całych liści szpinaku, a niy ze jakichś ściepōw pozamiatanych na bandzie we fabryce. Szpinak ôczywiście używōmy taki bez żŏdnych dodatkōw, śmietany i tym podobnych. Bierymy teroz parmezan. Jŏ tu mioł parmezan w kostce. Nojlepij tak samo jak z tym szpinakiym. Kupcie se kawałek parmezanu, potryjcie go sami, przinojmnij bydziecie wiedzieli, co w tym parmezanie naprŏwdã je. Bydzie ôn wtedy naprŏwdã smakowoł parmezanym, a niy jakōmś grōmnicōm. Na lekko rozgrzanõ patelnia wlewōmy teroz troszeczka ôliwy z ôliwek. Nojlepij wziōńć takõ ôliwa z ôliwek do smażynia, ja, je takŏ. Niy je to ôczywiście ôliwa extra virgin z piyrszego tłoczynia, ale takŏ, kerŏ nadaje sie właśnie do smażyniŏ. Poszukejcie we sklepach, w internecie na pewno takõ znajdziecie. Smażymy teroz nasze filety z jednyj strōny ôkoło 2-3 minut, tak żeby ône lekko sie zarumieniły, tak jak tutaj widzicie na filmie. Ôbracōmy je potym na drugõ strōna. Żeby dodać lekkigo aromatu tymianku, wciepuja pora gałōnzek teroz świyżego tymianku na patelnia. Tōm zaromatyzowanōm ôliwōm podlewōmy teroz naszõ ryba. Jak rybka mōmy przyrumienionõ teroz z dwōch strōn, ściepujymy jōm teroz na talerz, dajymy na bok. Na tyglik wciepujymy troszka masła. Jak widzicie, z dwōch takich gałōnzek tymianku ôderwołech teroz listki. Przysmaża lekko to wszystko razym. Poczekōmy tak dugo, aż sie masło nōm rozpuści. Dodajymy piyrw samyj cebuli.
Jakbych czochol wciepnōł razym z cebulōm, mōgłby nōm sie ôn przypolić. Jŏ na tym etapie dodaja do cebuli troszeczka soli, wtedy ôna puści szybcij troszka tego swojego soku, ta woda bardzij ôdparuje. Jak cebula mōmy zeszklōno, dodajymy teroz czochol. Zarumieni sie lekko czosnek, dodajymy teroz nasze tomaty. Mocie kogoś wrażliwego przi stole, możecie te pomidory wcześnij sparzyć i ściōngnōńć skōrka. Jak pomidory lekko zmiynkły, możymy dodawać teroz szpinaku. Szpinak dodajymy porcjami, niy dodajymy całego szpinaku na roz. Je wiadōmo, ôn jeszcze lodowaty, wyziymbiōł ôn by na cało patelnia, ta woda by niy ôdparowała i wszystko nōm by sie niy smażyło, ale gotowało. Zaroz po tym, jak zmiynknie nōm szpinak, dodajymy teroz śmietany 30. Całość musimy teroz mieszać, żeby nōm sie to niy przypoliło i ôczywiście te smaki dobrze wymieszały. Na tym etapie musimy ta nasza zołza teroz dosmakować solōm i pieprzym. Jak ktoś lubi i sie niy boi, może dodać kapka Maggi. Jŏ sie wychowoł ze smakiym Maggi. Pamiyntōm, jak byłech mały za bajtla, niy było maszketōw we sklepie, to kupowali my sie za drobne pora kostek Maggi, siedzieli my na placu i my se lizali, także je to smak mojigo dzieciństwa. <laughs> Jak nōm sie sos delikatnie ôdparowoł, wciepujymy do niego teroz parmezan. Miyszōmy teroz wszystko energicznie, tak żeby nōm sie to wszystko, abo tyn ser rōwnomiernie rozpuścił. Tu takŏ malutkŏ uwaga, jakbyście to mieli już za gynste, możecie dolać troszeczka, ale naprawdę troszeczka gorōncej wody, żeby to po prostu sie niy przypoliło. Teraz wciepujymy do tego sosu nasza ryba. Na bardzo malutkim ôgniu zostawiōmy ta ryba jeszcze, żeby ôna teraz nabrała tej tymperatury. Ôna praktycznie w środku już je gotowo, ale przez to, że je teraz w tym sosie, cało ta soczystość w tyj rybie teraz zostanie. Przykrywōmy najlepij deklym, żeby sie to nōm rōwnomiernie przegrzało. Czekōmy jakeś pora minut i możymy serwować. Także jedzōnko na pora ôsōb mocie zaś gotowe. Widzicie, jak to szybko poszło. Tak to wyglōndo na kōniec. Tyn sos bulko, ôn je jeszcze teraz, jak bydzie za rzadki, także dejcie mu sie jeszcze pogotować, żeby zgynstnioł. Tak jak godōm, jak bōł za gynsty, dodać wody.
Serwujemy na talerz, możecie to podawać z kartoflami, z białym pieczywem, z ryżem. Kto co oczywiście lubi. Zobaczcie tutaj, jak ta ryba wygląda we środku. Szklisto, rozpływa się w ustach, przepyszno. Ja wam życzę smacznego. I co? A jeszcze spróbuję. Nic dodać, nic ująć. Do następnego dania. A, łapka w górę.